Soczysty burger z chrupiącym bekonem i cheddarem, no i te dodatki, których kompozycja podkreśla całość. Aby przygotować tego najbardziej domowego burgera, potrzebne będą oczywiście wołowina, ale taka przerośnięta, która sprawi, że burger nie będzie suchy i wiórowaty. Na 3 burgery potrzebuję około 400 gram takiego mięsa. Poza tym musztarda, ketchup i majonez czosnkowy własnej roboty. Na koniec filmu będzie bonus, w którym pokażę Wam, jak robię taki majonez czosnkowy dosłownie w 3 minuty. A z warzyw to pomidor pokrojony w plastry około pół centymetrowe, ogórki korniszone pokrojone w półplasterki, oczywiście sałata lodowa lub masłowa, ja obrywam ręką na mniejsze części, a także cebula, ja wolę białą, która jest delikatniejsza i kroję ją w półplasterki dosyć cienkie, sól, pieprz, a także bułki do hamburgerów. Ja, jeśli nie zrobię samemu takich bułek, to kupuję w piekarni firmy Otrębusy. Uważam, że są bardzo dobre i świetnie pasują do domowych burgerów. Takie bułki przekrajam na pół i tostuję na patelni grillowej, aż się zarumienią. Przystępujemy do pokrojenia mięsa wołowego na kawałki, które mielimy w maszynce z sitkiem o grubych oczkach. Wolę takie sitko niż o drobnych, bo uważam, że zbyt małe oczka powodują, że mięso w burgerze staje się maziowate, co często można spotkać w lokalnych burgerowniach. A to duży błąd, bo podobnie jak do tatara, mięso powinno być tak zmielone, jakby było wręcz siekane. Gdy mięso mamy zmielone, dodajemy łyżeczkę musztardy, doprawiamy pieprzem i solą, a także wlewamy bardzo zimnej wody około 50 ml. I to wszystko, nic więcej, żadnych jajek i innych zbędnych dodatków. Mięso burgera ma być jak najbardziej naturalne. Wyrabiamy teraz dokładnie mięso, wklepujemy w siebie wszystkie składniki. Tak wyrobione mięso, zanim uformujemy burgery, ważymy, aby podzielić na 3 równe części. Jak widzimy, po dodaniu wszystkich składników z 400 gram zrobiło się około pół kilo mięsa. Dzielimy teraz mniej więcej, żeby każda część miała około 170 gram. Teraz przy pomocy kołnierza kulinarnego zaczynamy formować nasze burgery. Najpierw dokładnie ugniatamy w nim, a następnie zdejmujemy kołnierz i zaczynamy tak rozgniatać, aby nam powstał prawdziwy z wyglądu burger. Kiedy mamy już uformowany, nacinamy delikatnie nożem w kratkę i odkładamy każdy tak uformowany burger na bok na talerz. Zobaczcie, jakie ładne i równe wyszły. Zanim będziemy grillować nasze mięso, najpierw musimy zgrillować nasz boczek wędzony. Układamy więc każdy plasterek boczku obok siebie, po czym zaczynamy grillować. Tak, żeby zrobił się chrupiący, jak w znanym nam fast foodzie.
Kiedy nasze niemalże chipsy bekonowe są już gotowe, zaczynamy grillowanie naszego mięsa. Nakładamy delikatnie łopatką i grillujemy tak mniej więcej po 2 minuty z każdej strony. Jak wolicie oczywiście mniej wypieczone, to wystarczy po minucie. Jak mięso jest ugrillowane, to nakładamy na niego plaster sera typu cheddar i chwilę czekamy, aby się lekko roztopił. Teraz zaczynamy fachowym językiem mówiąc tak zwane garnirowanie naszego burgera. Na zrumienioną na patelni grillowej bułkę najpierw zaczynamy rozsmarowywać musztardę. Po musztardzie nakładamy ketchup, mniej więcej takie 3 kleksy. Pora teraz na naszą wcześniej przygotowaną sałatę, a na nią nasz majonez czosnkowy, który za chwilę zobaczycie, jak robię. Majonezu, jak widzicie, nie żałuję, tym bardziej, że wiem, co w nim siedzi. Majonez nałożony, więc teraz kładziemy pomidora. Na niego pokrojone w pół plastry korniszony, a także cebulę. Dajemy jeszcze jedną porcję keczupu, co by mięso, które za chwilę położymy, dobrze skleiło się z warzywami. I na koniec ląduje nasze zgrillowane, własnoręcznie formowane mięso, na którym cheddar, jak widzimy, pięknie się roztopił. I czego nam jeszcze brakuje? Oczywiście chrupiącego bekonu. Tylko zobaczcie, jaki nam wyszedł chips. Pozostała do zwieńczenia całości góra bułki, którą wcześniej stostowaliśmy na patelni grillowej. Pięknie, równomiernie przypieczona i dzięki temu od spodu chrupiąca. Łączymy teraz wszystko drewnianym patyczkiem i właściwie nasz burger jest gotowy. A teraz bonus. Robimy majonez czosnkowy. Do słoika wbijamy jedno jajko, dodajemy jeden pokrojony ząbek czosnku, następnie wylewamy mniej więcej 3/4 szklanki oleju rzepakowego. Oczywiście możecie dać też słonecznikowy albo z niewielką domieszką na przykład lnianego, który jest bardzo zdrowy. Pamiętajcie tylko, żeby nie przesadzić z ilością, bo są to oleje dosyć wyraziste smaku, podobnie jak oliwa. Doprawiamy pieprzem, niewielką ilością cukru, około 1/3 łyżeczki soli morskiej, łyżeczką musztardy i jakieś 2 łyżeczki octu spirytusowego. Pamiętajcie, ocet dajemy na samym końcu, tuż przed tym, zanim zaczniemy wszystko blendować. Chodzi o to, by żółtko nam się nie ścięło. Blendowanie zaczynamy w taki sposób, że trzymamy blender przy samym dnie do momentu, aż nie zacznie powstawać biała, jednolita, kremowa konsystencja majonezu. I wówczas zaczynamy powoli go unosić ku górze i od tej pory blendujemy góra, dół, góra, dół. Gdyby okazało się, że majonez jest za rzadki, dolewamy oleju, który naturalnie całość zagęści. Zobaczcie, jaki gęsty.
No i hamburger jest już gotowy. Drwale się chowają. A jeśli spodobał Wam się mój film, to nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, wciśnijcie dzwonek z powiadomieniami o kolejnych filmach, oczywiście możecie polubić film. A jeśli chcecie więcej moich inspiracji, to zapraszam na mojego Facebooka, a także na Instagrama. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.